Dzień dobry.
Buenos días.
Dzień dobry.
¡Jóvenes!
Dzieci?
A sus lugares, como nos hallamos.
Wszyscy na swoje miejsca.
Vino a cerrar la escuela.
Zamyka pan szkołę? 1, 2.
¿Cómo se llama el nuevo?
Jak się nazywasz? Ikal. W której jesteś klasie?
No me ha dicho en qué año va, joven Ical.
No sé.
Nie wiem.
¿Y cuál es mi salón?
Gdzie moja sala?
Esta es toda la escuela, Sonso.
To jest cała szkoła. Skup się, mówię.
Concentrado, le dije.
Son de plata.
Są ze srebra.
Lo robaste.
Ukradłeś je.
Perdón.
Przepraszam.
¿Por qué me pide perdón?
Za co?
Es que no sé leer.
Nie umiem czytać.
Yo sé que es difícil estudiar cuando uno se está mudando de un lugar a otro todo el tiempo.
Wiem, że trudno się uczyć, gdy ciągle podróżujemy.
Es usted un tritón.
Jesteś trytonem.
Alguien que sabe adaptarse y sobrevivir en cualquier lugar.
Umiesz się przystosować i przetrwać w każdym miejscu.
¿Cuánta gente depende de esta escuelita?
Wiele osób polega na tej szkole.
¿Y qué va a pasar con los niños?
A co z dziećmi?
¿Qué momento dejaste de creer en la docencia?
Kiedy przestałeś wierzyć w nauczanie? Życie pokazuje, że jest najlepszym nauczycielem.
Usted puede convertirse en lo que quiera.
Możesz być kimkolwiek chcesz.
Usted que está vivo,
Dopóki żyjesz, dokonuj mądrych wyborów.
escoja bien su vida.